Hej, cześć, siemanko widzowie, z tej strony Rogalik, a dzisiaj spędzimy 24 godziny na dachu. Będzie to dla mnie ciężki challenge, bo ja się boję wejść na dach, a co dopiero tam siedzieć przez 24 godziny. Jeżeli zostawicie tutaj 20 tysięcy łapek pod tym filmem, to spędzimy noc w nawiedzonym budynku w naszej tutaj miejscowości. Zostawcie też suba tam na dole. Ja lecę do sklepu po namiot, bo jest dzisiaj zimno i obawiam się, że może zacząć padać. Dobra, słuchajcie widzowie, wybieramy namiot. Zapraszam do apartamentu. Czy w takim apartamencie dzisiaj na dachu spędzimy noc? Zobaczcie. Dwie sypialnie, wszystko na swoim miejscu. Można sobie stanąć, jest wszystko git. Nie wiem, czy taki namiot kupujemy, czy ten drugi, chodźcie, zobaczycie. Bo jeszcze jest opcja takiego apartamentu, troszkę tańszego. Również dwie sypialnie, taka wiecie, powierzchnia użytkowa. Teraz ceny. 2999 za ten apartament i 2499 za ten apartament. Napiszcie w komentarzu, który waszym zdaniem jest lepszy i który powinienem wybrać. A tymczasem mój apartament to rzeczywistość 139 zł. Elegancki namiocik, który zobaczycie już na dachu. Chodźmy.
Oczekiwanie kontra rzeczywistość.
Miniaturkę mamy, jest git. Generalnie jest taka sprawa, ale strasznie ciężko jest tu wejść i chyba trzeba będzie po prostu ogarnąć drabinę.
On nigdzie nie będzie wchodził na żaden dach!
<laughs>
Nigdzie! Pakuj się do domu, chodź tutaj.
Jedziemy po drabinę, Szaku. Dobra, mamy drabinę. Dosyć ciężka, ale bardzo miły pan w Castoramie nam pomógł. Pozdrawiamy pana córkę, bo podobno nas ogląda, bo pan nas poznał, także dziękujemy za pomoc w znalezieniu tej drabiny, co trzeba. No i wracamy teraz do domu. Widzowie, jest naprawdę misja. Ja jestem obsrany, ale damy radę, damy radę na pewno.
Nie, Patryk, noga ci się ślizga. Boże, no czy ty jesteś normalny? Co wy robicie?
Dawaj łapę. Dawaj łapę.
Nie no, kurwa, no nie mogę tego zdzierżyć. Ja was bardzo przepraszam, no.
Nie wiem, czy tak mam iść, czy tak.
Jezu, dupem sobie usiądź. Na dachu.
Much, much later.
I odbij się tą nogą. Jesteś? No.
Kurwa, jego mać!
No i teraz tak o, patrz.
Klaudia, nie przeklinaj.
Tak o, patrz.
No mam nie przeklinać, wy widzicie, co on robi?
Słabo ten, widzisz? Patrz.
To jest
Zobacz.
No.
nienormalne.
Zobacz, tu już jest mniej.
Jesteśmy prawie, widzowie!
Teraz tak możesz sobie.
Na miejscu! Jesteśmy na miejscu!
No, gratuluję.
Dzięki, Łuki!
Czy ty jesteś, ja się pytam, czy ty jesteś nienormalny?
Misiu, zrobiłem to.
To ciekawe, jak ty zejdziesz.
Nie wiem, jak ja zejdę.
Nie znam tego pana. Tak, zdarza mu się to często. No tej w okolicy już się nie dziwimy. Na początku było tak, że faktycznie no to wydawało się bardzo nieracjonalne, bym nawet rzekła. Jednakże tak, już się przyzwyczailiśmy. Mhm. Nie przyznajemy się do tego pana.
To dziękuję.
Jaki Robin Hood.
Chłop przyniósł namiot, nie? Dobra widzowie, Łuki już dostarczył mi kamerę, ale generalnie no mam nadzieję, że uda mi się stąd cało zejść, nie? Bo to jest chyba najważniejsze. Pamiętajcie, wszystko jest pod opieką medyka i tak dalej, nie róbcie tego w domu, bo jest bez sensu. Ale no co, my możemy to zrobić, nie? Pomału gromadzimy na dachu arsenał, jest kamera, poza tą, którą trzymam, jest lina przywiązana do komina. Jest generalnie dron, bluza, namiot, zaraz się bierzemy za rozkładanie namiotu. No i fajnie by było, gdyby nam nie zaczęło padać, bo zaczyna kropić, także zaczynamy rozkładać namiot, no bo jak się rozpada, to już na pewno stąd dzisiaj nie zajdę, więc będziecie mieli pewność, że jest legit, no scam. Generalnie z instrukcji obsługi nic nie rozumiem, ale pamiętam, jak Jacob kiedyś rozkładał namiot, więc spróbuję zrobić tak samo. Krystian do nas też wlazł. On po drabinie, nie tak jak ja, obsrany nieszczęśnie.
Rusztowania, doświadczenie.
<laughs> No i co, namiot już stoi, za chwilę pakujemy się do środka.
Kilkuletnie.
Miejmy nadzieję, że nie będzie padać, bo jak będzie padać, będzie problem. Natomiast mamy ten namiot z tropikiem, więc nie powinno być aż tak źle. Natomiast najgorzej będzie z zejściem z dachu, jak będzie po prostu padać. Namiot jest złożony, mamy tutaj taką o miejscóweczkę. Za chwilę zamówimy jakieś jedzonko. Jestem bardzo, bardzo, bardzo obsrany. Jak mam tak określić skalę bardzo, to bardzo, bardzo. No i co, musimy zrobić sobie tutaj porządeczek w namiociku. Polatamy za chwilkę dronem, zobaczymy, co jest pięć i za chwilę będziemy ogarniać dalej temacik. Ogólnie sytuacja ogarnięta, mam już wszystko w namiocie. Pokażę wam system, jaki mam do dostarczania rzeczy. Tak to mniej więcej wygląda. Tym właśnie sznureczkiem dostarczane będzie mi jedzenie, picie, takie rzeczy. Chce mi się trochę sikać i nie wiem trochę co zrobić. No nie wiem, zaczyna kropić, trochę się martwię, bo jestem cały czas zestresowany tym, że będę musiał stąd mimo wszystko kiedyś zejść. Zaczyna padać generalnie, więc po prostu chowam kamerę do środka, żeby nie zniszczyć. Nagrywałem jakiegoś timelapsika. Siedzę tu już, no, chyba z drugą godzinę, mam 16% baterii w kamerze w ogóle. No i myślę nad tym, czy by coś po prostu zjeść, bo szkoda, że tu ze mną nikogo nie ma, bo nawet nie ma z kim sobie pogadać śmiesznie czy coś. No i generalnie jest tu mega wygodnie. Przydałaby mi się tylko jakaś karimata i ten, ale deszcz mi nie wpada, a pada. No i co, mam nadzieję, że nie rozpada się na tyle, że będę musiał tu siedzieć 2 dni, aż dach wyschnie. Chociaż dzisiaj to już ciężko z tym słońcem raczej będzie.
2 hours later.
Dobra, słuchajcie, przestało padać, jest ciepło i pora na pierwszy challenge na dachu. To jest piłeczka do koszykówki. Jak się możecie domyślać, jakieś 20 metrów ode mnie jest kosz. Sytuacja wygląda następująco. Jeśli trafię tą piłeczką, okej, prawie mi spadła, do tamtego kosza mam 3 próby, to wtedy Szaku wraz z moją dziewczyną zamawiają mi jedzenie i za nie płacą. I będą musieli mi je dostarczyć na górę, co będzie ciężkim tematem.
Nie ma problemu, wejdę.
I pierwsza moja próba. Gotowy jesteś?
No, dawaj w kamerę.
Leci pierwsza. <laughs> Za pierwszym razem! <laughs>
Ale to było oszukane.
Czemu?
Trenowałeś.
Co trenowałem?
30, no przed nagraniem 30 razy ci piłkę podawałem. Przysięgam, tak było.
<laughs> On kłamie, widzowie.
Dobra, Klaudia, generalnie sprawa wygląda tak, że rogalik rzucał do kosza. Jeśli trafił, to ty wybierasz, kupujesz mu jedzenie. W sensie zamawiane jakieś gotowe, nie? Wiadomo, fast fooda najlepiej.
No i trafił.
No i trafił za pierwszym, niestety miał 3 próby, no i musisz zamówić i zapłacić. Mówił, że tylko ty masz zapłacić.
To go zaskoczmy.
I sałatki nie chcę z kurczakiem.
Niedobrze. <laughs> Mało sałatkę z kurczakiem, damy mu sałatkę z kurczakiem. On się nawkurza, nawkurza i dopiero mu damy normalne jedzenie. Ej, słuchajcie, plany się trochę zmieniły, ponieważ stwierdziłam, że damy mu rzeczy na kanapki. Jesteśmy właśnie w Auchan, robimy zakupy, weźmiemy mu chlebek, jakąś szyneczkę, serek, no nie? I tak będzie najlepiej.
Tak.
Myślę, że to będzie lepsze niż jakaś tam sałatka. Weźmiemy jego ulubiony chleb żytni. Nienawidzi go, przysięgam, nienawidzi go.
Pamiętaj o wodzie.
Szaku mówi, że jest jakaś woda, która jest aż brązowa i dają ją gdzieś tam w Częstochowie i w ogóle, że jest taka uzdrowicielska. A Patryk w ogóle wody nie pije. Co to jest?
To nie jest to, ale to też będzie jakieś. To jest woda.
Co to? Co jest grane?
To jest woda, tam z tyłu pisze, to jest jakaś woda premium z czymś tam.
A, dietetyczna.
No tak.
<laughs> No i dobra, czekajcie, teraz co? A, reszta rzeczy, dobra, idziemy też po tak, tak, niech sobie zrobi, damy mu ładnie deseczkę, damy mu nożyk.
Szyneczka i tak dalej.
No i sobie kolację niech zrobi, chłopiec mały. Tak chciał być samodzielny, z domu się wyprowadził aż na dach, to dajmy mu szansę się wykazać, prawda? Nie ma to tamto. Dobra, idziemy i bez gadania. Zrobiliśmy już zakupy w Auchan, wszystko mamy w siateczce. Do tego kupiliśmy, jak to się nazywa? Walkie-talkie. Kupiliśmy walkie-talkie. Wiecie, że walkie-talkie kosztuje 110 zł? Tragedia jakaś.
Kurde, po jakimś czasie zachciało mi się siku. A średnia jest tutaj toaleta, wiecie, o co chodzi? Nie no, żartowałem, nie zrobiłem tak. Będę musiał poprosić kamerzystę o butelkę, ale tego nie będę wam pokazywał, sorry. Ciekawe w ogóle tu jest, bo cały czas się czuję niepewnie, jak stoję tutaj na nogach czy coś, czy ustawiam kamerę, boję się, że to wszystko mi spadnie. Uff, stresujący odcinek, ale mam nadzieję, że łapeczkę w górę zostawicie. Mamy już godzinę 18:45.
Więc jeszcze do nocy nam trochę zostało, a szczerze to naprawdę nie ma tutaj co robić zbytnio. Cały czas coś oglądam, ale może jeszcze coś wykombinuję. Przynajmniej jedzonko będę miał za chwilę, więc już będzie luz blues moim zdaniem. Zobaczcie, jak pięknie zachodzi sobie słońce. Ja sobie siedzę na telefonie, jest mega grubo, bo jestem mega głodny. Ten stres już mi minął i jest mega, mega przyjemnie. Pewnie największy stres jeszcze będzie przy schodzeniu, zrzucaniu tych wszystkich rzeczy, bo to wszystko trzeba będzie zrzucić i będzie tragedia, ale to dopiero rano, więc na spokojnie będę mógł się jeszcze tutaj przespać i ogarnąć sprawy.
5 minutes later.
Mam jedzenie!
Jedzonko?
No, to co bardzo lubisz.
Dobra, mamy przywiązaną linę do plecaka i tą linę musimy im zrzucić tam. Dobra, 3, 2, 1. Uuu!
O, długa lina!
Wreszcie przyszło jedzonko, bo już jestem strasznie głodny, ale nie mogę im tego powiedzieć, bo zaraz będą coś wymyślać. Zrób to, zrób tamto, siamto. Jest git.
Jedzonko gotowe, przywiązane. Mam nadzieję, że będzie ci smakowało, bo starałam się bardzo.
Nie podoba mi się to. Ja wezmę jedzenie, ale zrzucę wam telefon, naładujecie mi?
Tak, tak.
Dobra, mam. No ty sobie żartujesz. Nie no, oni sobie żartują.
Ja jestem z siebie dumny.
Dobra, będzie żyło. Dobra, mam to. Nie, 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 to lata po dachu. Przecież to jest tragedia. No to jest full week premium.
A, przyda ci się. Dobra, ja dostarczyłam jedzonko oczywiście. Mam nadzieję, że będzie ci smakowało. I ja już sobie zmykam.
Dobra, słuchajcie, zostałem strollowany tragicznie, zaraz wam pokażę, co dostałem. Dostałem deskę do krojenia, chleb, gołdę, polędwicę sopocką, dwa razy walkie-talkie, takie zabawkowe, gówniane, dwie baterie do tego walkie-talkie, masełko, serek, no i pomidorka, którego nie wiem, jak w tych polowych warunkach mam pokroić. No powiem tak, zabawka dla dzieci trochę mnie przerasta, bo nie wiem, jak ją odblokować z tych zaczepów tutaj z tyłu. No ciekawe, jak ja mam to zrobić, te baterie włożyć, jak tu jest na śrubokręt. Czako! Mam nadzieję, że ono będzie w ogóle działać, bo to wygląda tak, jakby ono w ogóle miało nie działać, ale nie oceniajmy książki po okładce. Dobra, udało się jedną śrubkę odkręcić. O, dobra, udało mi się to wyjąć, to jest git. Wkładamy akumulatorek, siedzi, kreseczka siedzi, stylowa fresh. Ty, coś słychać, ale bardzo cicho, halo? Słyszę cię, słyszę cię, odbiór, odbiór. Ty, czy ty mnie słyszysz? <laughs> Nie, no to jest gówno zabawka, nie mam z nikim kontaktu. Chciałem, żeby mi ktoś telefon wreszcie wcześniej oddał, ale już zachodzi słońce, ja bym potrzebował mieć telefon, bo chciałbym sobie chociaż jakiś serial w nocy obejrzeć czy cokolwiek. Ale no, nie mam pojęcia. Dobra, nieważne. Idę robić kanapki, bo jestem już trochę głodny. Mamy już kanapeczki z serkiem. Teraz otwieramy polędwicę. Cyk, cyk. No smak nie robi wrażenia, ale w namiocie jak najbardziej są ok. Pomalutku będziemy się zbierać do spania. Przydałaby mi się jeszcze jakaś kołdra, poduszka. O to będę musiał poprosić, o wszystko dzisiaj proszę, także No cóż, jest godzina trochę po 23, jest to mega chilling, słychać psy, ta natura i to wszystko jest naprawdę takie, wiecie, inne niż na co dzień w mieście. O co chodzi, Mateusz?
Poczekaj, muszę hasło sobie przypomnieć, zaraz ci oddam.
Hasło do telefonu?
No.
A po co ci?
Musisz polecić mojego Instagrama. Z całego serca, inaczej ci go nie dam i nie zajdziesz.
Dobra. Dobra, z całego serca. Polecam Instagrama, Szaku i ty. Pozdro, to ja Rogalik jak coś. Jest naładowany telefonik.
Dobra, sytuacja wygląda tak, że Rogalik chciałby dostać kołdrę, poduszkę i kocyk. Oczywiście nie dam mu tego za darmo. Jak tam twoje umiejętności piłkarskie?
A to akurat dobrze, tylko że ze wzrokiem jest tak średnio tutaj, wiesz?
Ile tak rekordowo kapek zrobiłeś w swoim życiu?
Nie wiem, z 300, 500.
Ode mnie byś musiał zrobić 10.
Dobra, jest piłeczka, więc zaraz ustawiamy się do kapek. Nie! Piłka! Spokojnie, żyję. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10! Piłka leci! Było 10! Widzieliście, widzowie? Dawaj mi tą kołdrę, stary, już nie mogę, nie?
5 minutes later.
Dobra, jak widzicie, za moje 10 kapek jest kocyk, jest kołderka, jest kurde poducha, więc rozkładamy to w namiocie. I ja chcę już iść spać, chcę, żeby było rano, chcę mieć to z głowy, więc za chwilę się widzimy w namiocie. Dobra, generalnie mam dwa kocyki. Nie jest tak zimno, chociaż mam kurtkę gruba, ona jest dosyć ciepła. Mimo wszystko, nie wiem, gdzie mam telefon. Jest godzina 1:40. Przykryję się, włączę sobie jakiś Netflix i po prostu spróbuję usnąć. Kurde, coś się chyba stało, bo psy szczekają i mam 4% baterii, bo zapomniałem wyłączyć. Dobra, słuchajcie, przyznam się szczerze, jest następny dzień. Ja schodziłem tędy, zobaczcie, i po prostu było już rano i chciałem bardzo rano zejść, bo po prostu nie dałem rady już tam siedzieć. Było bardzo twardo, bardzo zimno, ale generalnie bardzo fajne doświadczenie. Ja mega się jaram, jest godzina dzisiaj już 16, dlatego mnie tam nie ma i no i ogólnie nie było mnie tam 24 godziny, ale spędziłem tam noc, więc myślę, że challenge możecie mi zaliczyć. Jeżeli chcecie więcej takich hardkorowych według mnie challenge'y, to strzelcie na dole tam łapeczkę w górę, suba z dzwonem, a ja się już dzisiaj z wami żegnam. Trzymajcie się i do zobaczenia. Na razie. Siema!